Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam Was w kolejnym filmiku z serii StarStable. I słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w Forcie Pinta, ale oczywiście zanim zaczniemy, to ym, niestety tutaj właśnie w tym filmiku również nie nagrało mi się audio, więc jeżeli będą jakieś nieścisłości związane z tym, że ja coś mówię, a coś innego jest na ekranie, to Was przepraszam, po prostu dogrywam audio osobno. Ale tak, dzisiaj jesteśmy w Forcie Pinta, ponieważ chcę, właśnie tutaj pokazuję, odblokować Eponę. Tak, mamy tutaj zadanko dostępne, czyli polowanie na turystów. Główne tutaj mamy dług do spłacenia i to jest u Lisy i to zadanko jest w stajni Jorvik, ale dzisiaj lecimy tutaj, mamy polowanie na turystów. Tak, i jest to zadanko u Jamesa. I oczywiście ten oto piękniś to jest to Whinfell, tylko jest to ten Whinfell taki brązowo-zielony, a tu jeszcze Wam pokazuję, że mamy odblokowaną Dolinę Ukrytych Dinozaurów i robimy tam również zadanka, ale teraz chcę zrobić Eponę, ale od razu Wam mogę zdradzić, że będą jednak zadanka kontynuowane w Dolinie Ukrytych Dinozaurów, ponieważ ktoś mi napisał, że trzeba tam zrobić wszystkie zadanka i wtedy będą jeszcze więcej zadanek do Epony. I tak, to jest Whinfell. Całe wyposażenie macie w sklepie globalnym, a ten koń był dostępny przy Forcie Pinta u starego Jaspera, tak, przy domu starego Jaspera, a jak się naciśnie H, to jest taki brązowo-biały, no jest prze, przepiękny. Ale tak, słuchajcie, lecimy z tym zadankiem w końcu, chociaż no widzicie, pokazuję Wam cały czas tego konia, więc tak jak mówię, będą nieścisłości na nagraniu, niestety moja wina, ale dobrze, widzę, że już lecimy, więc lecimy, słuchajcie, do Jamesa. I powiedz nam, Jamesie, co ty tutaj masz? Administrator Fortu Pinta, wydaje mi się, że to jest... A nie, polowanie na turystów. Oto co się stało. Troje turystów wynajęło ode mnie konie i wybrało się na przejażdżkę, ale nie wrócili. Nie są zbyt doświadczonymi jeźdźcami, więc dałem im najspokojniejsze konie, ale obawiam się, że coś się stało lub się zgubili. Mieli pojechać trasą na opactwo Doyla prosto na północ, a potem na północny wschód do zamku Srebrnej Polany przez Farmę Steve'a. Proszę, zacznij poszukiwania w opactwie Doyla. Tak, więc słuchajcie, będziemy tam lecieć. Nie będę Wam tego przycinać, ale tu mamy jeszcze właśnie zadanko z administratorem, ale to zadanko zrobimy później. Najpierw lecimy, słuchajcie, po tych turystów. Nie będę Wam tego ucinać, bo jak dobrze wiemy, opactwo Doyla jest tak naprawdę tuż za rogiem. Właśnie tutaj nam się świeci zielone, więc słuchajcie, lecimy. I jakby ktoś nie wiedział, to po lewej stronie jest um, y, targ y, Ferdynanda i tam można również kupić konie, troszkę starsze, ale nie zmienia to faktu, że naprawdę są bardzo atrakcyjne, słuchajcie, ceny. I tutaj gdzieś po prawej stronie pewnie będziemy mieli turystę. Tak, bo mamy już tu zielone i tutaj mamy jakiegoś turystę. Guten Tag, panienko, nazywam się Gunter. Tak, jestem jednym z turystów, którzy wynajęli konie w Forcie Pinta. Pytasz, gdzie jest mój koń i inni? Można powiedzieć, że też się nad tym zastanawiam. Ojejku, no to czyli tutaj mamy tak, że nie ma konia. Pewnie uciekł. No ale wtedy to gdzie się znajduje reszta ym, rodzinki turystów? Nie wiadomo, kogo my tu tak naprawdę mamy, czy rodzinkę, czy turystów. Ale tak, lecimy dalej. Właśnie sobie przyjemnie jeździliśmy, kiedy mój koń nagle spostrzegł ogromnego trzmiela i pobiegł kompletnie oszalały. Pędził ze mną ledwo wiszący na jego szyi i najwyraźniej moja rodzina nie mogła za nim nadążyć. Nagle koń zatrzymał się, ja spadłem, a on pobiegł dalej. Możesz pomóc mi go znaleźć i sprowadzić tutaj, żebym mógł wrócić do Fortu Pinta? Jestem pewien, że koń jest w pobliżu. Wydawało mi się, że słyszałem rżenie we wschodnich ruinach opactwa. Okej, czyli musimy udać się, słuchajcie, na wschodnie ruiny opactwa. Mamy je tutaj po prawej stronie, czyli mamy tutaj tą jakby świątynię. I zobaczmy, gdzie ten koń tutaj będzie. Wydaje mi się, że będzie tutaj, ponieważ znaczek jest już blisko, więc może gdzieś tu. O, widzicie, jest tutaj ten koń, więc klikamy wiązanie. Tak, i jedziemy. I z tego, co pamiętam, niestety ja tu właśnie popełniłam taką gafę, że myślałam, że on szybciej za mną pojedzie. I pojechałam sobie w siną dal, można powiedzieć. Już byłam w ogóle przy właśnie tym, e, nie pamiętam już jak się nazywa, dopiero co to czytałam. No do tego turysty, bo myślałam, że ten koń po prostu pojedzie za nami, a jego tam po prostu nie ma. I będę musiała się, słuchajcie, wracać. Widzicie, no ja tu już u Guntera, tak, u Guntera e, jestem, a konia nie ma. I niestety muszę się całą drogę cofać, więc pamiętajcie, jak jest takie zadanie, że trzeba prowadzić konia, to najprawdopodobniej musi iść tak naprawdę obok nas, aby widział nas, że jest bezpieczny i że może za nami podążać. Bo widzicie, jak to bywa, ja pojechałam, a on sobie dalej jedzie, a w ogóle to jest piękny koń, słuchajcie. Wydaje mi się, że to jest w ogóle Lusitano?
Ja mówię Lusitano, ja wiem, że to się inaczej jakoś mówi na tą rasę konia, ale jest bardzo fajny, zobaczcie. Ma taką jakby fioletową grzywę. Wydaje mi się, że ona po prostu tak mi się wydaje, że ona jest fioletowa, a ona jest bardziej coś w czerni i szarości, ale to nie zmienia faktu, że naprawdę ładny jest ten koń, już pewnie nie da się go niestety zakupić w grze, a już bym go z miłą chęcią, słuchajcie, zakupiła, pomimo tego, że mam bardzo mało Starcoinsów. To tak bardzo ładnie wygląda, ale lećmy już do... O, jest! Koń, który uciekł, warunki spełnione. Cudownie, oto jest miły konik. Dziękuję Ci za pomoc. Teraz mogę wrócić do Fortu Pinta. Moja żona i córka Helga i Gretchen pewnie myślą, że poradziłem sobie i pojechały dalej beze mnie. Jedź na farmę Steve'a i do zamku. Sprawdź, czy je tam znajdziesz. Ja wrócę do Fortu Pinta i powiem Jamesowi, co się stało, żeby się już nie martwił. Tobie lepiej pójdzie ich poszukiwanie w tych okolicach niż mnie, więc myślę, że to najlepsze rozwiązanie. Czyli teraz, słuchajcie, musimy udać się na farmę Steve'a. Więc słuchajcie, widzimy się na miejscu. Ok, i słuchajcie, jesteśmy już na farmie Steve'a i szukamy, gdzie my mamy teraz jechać, ale w sumie nikogo tutaj nie widzę. A nie, jest tu ktoś, jest zielone, więc mamy tutaj Gretchen i Helgę. Okej, więc lecimy. Cześć, mam na imię Helga i szukasz nas? I znalazłeś Guntera, to dobrze, przyda nam się pomoc. Koń mojej córki Gretchen utknął w dziurze w ziemi i nie możemy go wydostać. Koń wpadł w jedną z tych głębokich dziur i nie może się uwolnić. Zastanawiam się, skąd biorą się te wszystkie te niebezpieczne dziury tutaj. Zagrażają koniom. Och, znasz Steve'a, który ma tam farmę? Myślisz, że możesz pożyczyć od niego łopatę? To cudownie, pożycz łopatę, żebyśmy mogły uwolnić konia. Tak, i tutaj właśnie będą te dziury, słuchajcie. Ale Steve, o, chcesz pożyczyć łopatę? To złe wieści, że są tam dziury w ziemi, które mogą być niebezpieczne dla ludzi i zwierząt. Weź tę łopatę i pomóż turystom, ale bądź ostrożna, żeby nie zranić konia. Odnieś łopatę, kiedy skończysz. Opowiesz mi, co się stało. Okej, więc musimy jechać tutaj, w tą stronę. I gdzieś tu widzicie na polach są takie dziwne dziury. Ja tu będę chyba krążyć, tak mi się wydaje. A nie, znalazłam te dziury i tutaj jest koń. W ogóle wygląda identycznie jak, jak tamten, ale tak, zejdę tutaj z konia, bo na pewno no, na koniu nie wydobędę konia z dziury.
Więc kopanie. Ładne są te konie. Wykop dziurę, warunki spełnione. Ok, czyli teraz musimy chyba iść do Steve'a, aby oddać mu łopatę. A jednak nie, idziemy do Helgi. Dobra robota, dziękuję za pomoc. Teraz możemy wrócić do Fortu Pinta. Ok, dziękujemy za pomoc. Kiedy wrócisz z łopatą do Steve'a, my pojedziemy do Fortu Pinta i dołączymy do Guntera. Może spotkamy się tam później. Powiemy Jamesowi, jaka miła dla nas byłaś. O, zwróć łopatę Steve'owi. Okej, Steve, mam cię z boku. Dzięki za pomoc. Cóż za ulga, że koń wyszedł bez szwanku, to mogło się skończyć naprawdę źle. A więc mówisz, że te dziury są wszędzie? Zniszczą moje plony i stanowią zagrożenie dla koni. Wyobraź sobie, co mogłoby się stać, gdyby więcej koni tam utknęło. Możemy nie mieć tyle szczęścia następnym razem. Ktoś lub coś musi wykopać te dziury. Są za duże, żeby zrobiły to myszy. Czy możesz poszperać w okolicy i zobaczyć, czy znajdziesz coś podejrzanego? Możesz przysiąść przy paśniku obok dziur. Wróć z raportem, jeśli coś zauważysz. Okej, więc musimy lecieć z powrotem do tych dziur. I tutaj mamy... I mamy czekać, ale ja dobrze pamiętam, że słuchajcie, to czekanie nam nic nie da. I będziemy musieli wyruszyć w inne miejsce, ale to dowiecie się wszystkiego, słuchajcie, zaraz. Czyli dalej podgląd, ale no za blisko jesteśmy. Ok, czyli mamy warunki spełnione, więc słuchajcie, wracamy sobie tutaj do Steve'a. Zupełnie nic, och nie, myślisz, że byłaś za bardzo na widoku i coś, co robi dziury, pozostało w ukryciach tak długo, jak tam byłaś. Może masz rację, zamówmy, zastanówmy się, jak możemy obserwować pole bez zostania zobaczonym. Wiem, jedź do Maria, do obserwatorium i spytaj, czy możesz użyć jego teleskopu. Dzięki niemu będziesz mogła obserwować pole i nikt cię nie zobaczy. Obserwatorium jest w górach na północ od głuchych lasów. Najłatwiej pojechać wzdłuż północnej ściany lasu i podążać drogą, która się tam zaczyna. Okej, więc słuchajcie, wyruszamy teraz do obserwatorium. Wydaje mi się, że nie będę Wam tego przycinać, tylko Wam to przyspieszę.
Okej, i słuchajcie, jesteśmy już prawie na miejscu. Jak widzieliście, niestety troszkę błądziłam, ale dawno mnie tutaj, słuchajcie, nie było. Byliśmy tu chyba tylko raz, więc no troszeczkę, wiecie. I mamy tutaj zadanko. Cześć, tak, jestem Mario. Mówiłaś, że nazywasz się Paulina. Jakie słodkie imię. Jakiego masz wspaniałego konia. Dzielna jesteś, że przyjechałaś tak trudną ścieżkę. Witaj w Archeologiczno-Astronomicznym Stowarzyszeniu przy Obserwatorium w Jorvik. Obserwatorium ma gigantyczny teleskop używany do obserwowania. Okej, więc wydaje mi się, że bierzemy... Słuchajcie, które by tu zadanko w sumie wziąć? Dobra, bierzemy to. Steve chce, żebyś użyła teleskopu do obserwacji pola. Mam naprawdę ważną gwiazdę teraz na oku. Możesz wrócić jutro, wtedy znajdę trochę wolnego czasu. Może masz coś do zrobienia w Valedale do tego czasu? Okej, czyli tutaj mamy, słuchajcie, zadanko czasowe, czyli będzie dostępne dopiero na następny dzień. Ale mamy inne zadanko. Hmm. Jestem teraz bardzo zajęty, jak widzisz. Dzieje się ważne rzeczy na niebie, ale może możesz mi pomóc. Wczoraj w nocy widziałem piękną spadającą gwiazdę i fragmenty gwiezdnego pyłu upadły niedaleko obserwatorium. Nie mogę do nich dotrzeć w tym trudnym terenie, ale ty masz konia i jesteś tak dobrym jeźdźcem, że na pewno je znajdziesz. Zbierz proszę dla mnie sześć gwiezdnych kamieni. Myślę, że znajdziesz fragmenty wokół góry, na której stoi obserwatorium. Okej, więc to będzie takie, słuchajcie, zadanko poboczne, które zrobimy. I będziemy szukać gwiezdnego pyłu. A teraz zebrałam marzannę. I jadę tutaj, ale okaże się, słuchajcie, że to nie tutaj i że musimy ym, zawrócić, bo te kawałki będą naprawdę trudne do odnalezienia. Myślałam, że to pójdzie o wiele, wiele szybciej, ale jak dobrze sobie przypominam, to no kurczę, y, nie rzadko, tylko bardzo trudno je było w ogóle znaleźć. Tak, i tu jeszcze przyszłam na zadanko, ale trzeba jechać tutaj, słuchajcie. I gdzieś w tych okolicach będą właśnie Będzie właśnie ten gwiezdny pył po ym, spadającej gwiaździe. Tak, widzicie, tu mamy jedno, tu mamy drugie. I gdzie są kolejne? Szukamy dalej. Jedziemy bardziej tu. O, mamy trzecie. I jedziemy dalej, ale wydaje mi się, że w tamtą stronę to już będzie, ym, słuchajcie, za daleko. Tak, bo tutaj już praktycznie nie ma nic. Nic nawet nie widać. W ogóle mogli zaznaczyć to kółeczkami, moim zdaniem. Byłoby o wiele, wiele lepiej to y, znaleźć, bo tak to tak naprawdę, wiecie, no szukamy igły w stoku, w stoku, w stogu siana, a jeszcze na takim terenie, którego tak naprawdę nie znamy w stu procentach, bo jeszcze nie umiem wjechać sobie tutaj wyżej. No okej, szukamy, szukamy. Nic się centralnie nie świeci. Jak ja mam to znaleźć? Hmm. O, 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 mamy czwarte, słuchaj, nie, trzecie dopiero? Okej. Trzecie mamy dopiero, to co tam to było? Teraz mamy czwarte, czyli mamy jeszcze dwa kawałki do znalezienia. To to jedno, co zebraliśmy, to, to nie był jednak ten kawałek. Słuchajcie, tu mamy piąty i na samym dole, ale ja widzę, że jadę tu wyżej. Tak, był ka- ostatni kawałek, więc słuchajcie, wracamy do Mario. I mam nadzieję, że oddamy mu te kamyczki i wracamy tak naprawdę do Fortu Pinta, bo jednak, no słuchajcie, to jest takie zadanko, wydaje mi się, bardzo poboczne. Tak. Spójrz na nie, ekscytujące. Możesz uwierzyć, że przybyły z kosmosu i jesteś pierwszym człowiekiem, który ich dotyka. Zapierające dech, zbadam je później. Okej, mamy tu jeszcze jakieś zadanka? Bo nie wiem, czy będę robić, czy nie. Chyba nie. Tak, słuchajcie, lecimy. Tak, wydaje mi się, że lecimy do Fortu Pinta, bo jednak tu mamy to zadanko. Tak, zaznaczam sobie na mapie. A tu, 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 tu. Nie ten przycisk. Ale tak, lecimy do Fortu Pinta i widzimy się na miejscu. Okej, kochani, i słuchajcie, jesteśmy z powrotem w Forcie Pinta i lecimy do Jamesa. I mamy tutaj jakieś u niego zadanko, nie? A to akurat dziwne. Myślałam, że mamy tu przyjechać i dać mu znać, że hej, znaleźliśmy ich. No ale na to wygląda, że jednak nie. Ale w sumie, jeśli dobrze pamiętam, to słuchajcie, lecimy i zrobimy zadanko z administratorem.
Bo mamy tutaj administrator Fortu Pinta. Paulina, Paulina, tak się cieszę, że cię widzę. Potrzebuję pomocy, stało się coś strasznego, po prostu potworność. Ktoś mnie fałszywie oskarżył, ale to nie moja wina. Najwyraźniej niewinność nie znaczy, bo administrator Fortu Pinta właśnie tu idzie, żeby przekazać mi oficjalne ostrzeżenie. To jakaś zmowa. Musisz im powiedzieć, że jestem uczciwym człowiekiem o wielkim sercu, który nie skrzywdziłby nawet muchy. Ja. Nie patrz tak sceptycznie, Paulina. Powiedziałem już, że jestem niewinny. Spróbuj z nim porozmawiać, Paulina. Na pewno uda ci się go przekonać, a to byłoby dla mnie lepsze i tańsze niż wynajmowanie adwokata. Uważaj, nadchodzi administrator. Wyślij coś miłego na mój temat. Wymyśl. O, idzie. Tutaj mamy administratora Fortu Pinta. Ale co tu się stało? Ale ciekawi mnie, o co chodzi. Hmm, hmm. Co się tu dzieje? Okej. Chrum, chrum. Musisz mi wybaczyć, mam ważne rzeczy do omówienia z tym młodym człowiekiem. Zastanawiasz się, co zrobił, mówisz, że jesteś znajomą Jamesa. Zatem możesz posłuchać mojego wyjaśnienia. Jeżeli słyszycie mojego psa, to wam za to przepraszam. Chrum, chrum. To problematyczna sytuacja, Jamesie. W ostatnim czasie zostałem zasypany setkami listów ze skargami na sposób, w jaki prowadzisz swoją firmę. Że oferujesz niskiej jakości towary, dyskutujesz absurdalnie zawyżone ceny i twoja oferta jest ogólnie fatalna, ale chodzi przede wszystkim o coś innego. Poważniejszą sprawą jest to, co słyszałam na temat wszystkich tych turystów, jakich tu sprowadzasz. Że konie, które im wynajmujesz, zniszczyły drogi w okolicy Fortu Pinta. Przecież co? Panie administratorze, to jakieś nieporozumienie. To zawsze jest pełno ludzi, a ja nie odpowiadam za utrzymywanie dróg. Co to ma ze mną wspólnego? To właśnie ty najczęściej ze wszystkich pracowałeś nad przyciągnięciem tutaj turystów i w efekcie pobliskie drogi i fort są teraz bardziej eksploatowane. Okej, ale nie widzieliśmy żadnych dziur. Młody Jamesie, osobiście sprawdzam drogi, są naprawdę w opłakanym stanie. Uuu. A tego nie było? To tylko kwestia czasu, kiedy jakiś samochód wpadnie do rowu lub koń złamie sobie nogę. Skąd te dziury? Być może będzie trzeba zawiesić wszystkie połączenia autobusowe z Jorvikiem i odwołać wszystkie wyścigi, żeby nie doszło do czego? Wypadku. Jeśli okaże się, że to twoja działalność rujnuje nasze drogi i szkodzi pobliskiemu środowisku, odbiorę ci licencję i doprowadzę do zamknięcia całej firmy. Wtedy nie sprzedasz w Forcie Pinta nawet szpilki. Łomatko! Ale się wydarł. Nie. Przykro mi, Jamesie, ale zasady to zasady. I wszyscy musimy ich przestrzegać. Oj, James, coś ty się pakował. Ale skąd te dziury? Konie i takie dziury? Utracę licencję biznesową? Nie!
Okej, co my tu jeszcze mamy? Ale wydaje mi się, że w tym momencie, słuchajcie, kończymy filmik, bo tak naprawdę zrobiliśmy dzisiaj bardzo, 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 bardzo dużo. Uratowaliśmy turystów. Tak, y, okazało się, że James ma kłopoty i w ogóle skąd te dziury, i w ogóle skąd te dziury y, przy farmie Steve'a i byliśmy w obserwatorium i, i w ogóle, więc słuchajcie, ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Piszcie mi, co Wy o tym wszystkim myślicie. I tak, jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z filmikami i należeć do naszej wspaniałej rodzinki. Trzymajcie się ciepło i pa!